Dacia znów zaskakuje. Tym razem stworzyła napęd, który łączy w sobie wszystko, o czym wielu kierowców marzyło od lat. L P G, hybrydę i napęd na cztery koła. Brzmi jak motoryzacyjny sen? A jednak to rzeczywistość. Nowy układ Hybrid G sto pięćdziesiąt cztery na cztery trafia właśnie do Dustera i Bigstera. Co to za napęd? Podstawą całego systemu jest dobrze znany trzycylindrowy silnik jeden dwa T C E z turbodoładowaniem. Tutaj generuje on sto czterdzieści koni mechanicznych i dwieście trzydzieści niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Jednostkę wspiera instalacja miękkiej hybrydy czterdziestoośmiowoltowej, a całość współpracuje z nową sześciobiegową skrzynią dwusprzęgłową. Po raz pierwszy w gamie Dacii. Do tego kierowca dostaje manetki przy kierownicy. To rozwiązanie świetnie sprawdzi się nie tylko w codziennej jeździe, ale także w terenie, przy ciągnięciu przyczepy czy podczas stromych podjazdów. Tylną oś napędza natomiast silnik elektryczny o mocy trzydziestu jeden koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym osiemdziesiąt siedem niutonometrów. Zasilany jest z niewielkiego akumulatora litowo-jonowego o pojemności zero i osiemdziesiąt cztery setne kilowatogodziny, który ładuje się tylko podczas hamowania i odzyskiwania energii. Efekt? Łączna moc całego układu to sto pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne. Ciekawostką jest dwubiegowa przekładnia tylnego silnika. W pierwszym przełożeniu auto dostaje wysoki moment przy niskich prędkościach, co realnie poprawia zdolności terenowe. Drugi bieg działa aż do stu czterdziestu kilometrów na godzinę i umożliwia jazdę czysto elektryczną, rekuperację oraz wsparcie napędu poza miastem. Co ważne, tryb neutralny pozwala całkowicie odłączyć tylną oś, ograniczając opory i spalanie podczas jazdy w trasie. Ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec, bo układ uzupełnia, uwaga, instalacja gazowa. Tak, dokładnie. Na pokładzie znajdziemy dwa zbiorniki, pięćdziesiąt litrów benzyny i pięćdziesiąt litrów L P G. To daje razem aż sto litrów paliwa i w praktyce pozwala pokonać nawet tysiąc pięćset kilometrów w cyklu W L T P bez zatrzymywania się na stacji. Oficjalne wartości zużycia wyglądają następująco. Zużycie L P G około siedem i dwa dziesiątych litra na sto kilometrów, zużycie benzyny około pięć i sześć dziesiątych litra na sto kilometrów. W porównaniu do dotychczasowego Mild Hybrid sto trzydzieści cztery na cztery, nowy napęd obniża koszty eksploatacji o około trzydzieści procent, a emisję dwutlenku węgla o średnio dwadzieścia gramów na każdy kilometr. W mieście nawet sześćdziesiąt procent jazdy odbywa się na samym silniku elektrycznym. System cztery na cztery to nie tylko szybka reakcja w momencie utraty przyczepności. Kierowca może też wybrać jeden z sześciu trybów jazdy.
Tryb auto umożliwia automatyczne przełączanie między napędem na przednią oś a napędem na obydwie osie. Tryb Eco to priorytet oszczędności paliwa, tylna oś włącza się tylko przy uślizgu. Tryb Snow zwiększa bezpieczeństwo na śniegu i lodzie. Tryb Mud Sand to stały napęd cztery na cztery do jazdy po piasku i błocie. Tryb Log to tryb terenowy przy niskich prędkościach. Tryb Hill Descent Control, czyli asystent zjazdu ze wzniesień od trzech do trzydziestu kilometrów na godzinę. Jest to zestaw funkcji, których dotąd w Dacii nie było. Przy okazji zmiany Dacia Duster zyskała również lekkie odświeżenie wnętrza. Nowe tapicerki, dekory, a w fotelu kierowcy pojawiła się regulacja lędźwiowa. W wersji Extreme dostajemy czarne felgi aluminiowe, a w odmianie Journey adaptacyjny tempomat w standardzie. W wersji Extreme natomiast tempomat dostępny jest w opcji. Debiut nowego zespołu napędowego Hybrid G sto pięćdziesiąt cztery na cztery to także moment na duże zmiany w ofercie jednostek napędowych Dustera. Hybrid sto pięćdziesiąt pięć zastępuje Hybrid sto czterdzieści, czyli czterocylindrowy silnik benzynowy o mocy stu dziewięciu koni mechanicznych, współpracuje z dwoma silnikami elektrycznymi i baterią o pojemności jeden i cztery dziesiątych kilowatogodziny. Bateria została wykonana w technologii dwustutrzydziestowoltowej. Ponadto średnie spalanie to około tylko cztery i pół litra na sto kilometrów, a emisja dwutlenku węgla spada do stu pięciu gramów na każdy kilometr. Kolejny napęd, Mild Hybrid sto czterdzieści, zastępuje dotychczasowe sto trzydzieści koni mechanicznych. To silnik benzynowy pracujący w cyklu Millera, wsparty układem czterdziestoośmiowoltowym i manualną skrzynią sześciobiegową. Średnie spalanie to pięć i cztery dziesiąte litra na sto kilometrów, a emisja dwutlenku węgla wynosi około stu dwudziestu dwóch gramów na każdy kilometr. Kolejny układ napędowy Eco G sto dwadzieścia wchodzi w miejsce Eco G sto. W tym przypadku silnik oferuje sto dwadzieścia koni mechanicznych, czyli o dwadzieścia koni mechanicznych więcej względem poprzednika. Dwa zbiorniki paliwa po pięćdziesiąt litrów i zasięg do niecałych tysiąca czterystu kilometrów. Patrząc na ten nowy napęd Hybrid G sto pięćdziesiąt cztery na cztery widać, że Dacia nie tylko odrobiła lekcję, ale też weszła na zupełnie nowy poziom. Połączenie L P G, hybrydy i napędu cztery na cztery w jednym samochodzie to coś, czego nie oferuje żaden inny producent. To nie tylko tani sposób na przemieszczanie się, to kompletny pakiet odpowiadający na potrzeby współczesnych kierowców. Niskie koszty, ekologia, zasięg i realne możliwości terenowe. Rynek motoryzacyjny zmierza w stronę elektryfikacji, Ale wielu klientów nadal szuka alternatywy, która nie zmusza do ładowania auta z gniazdka i nie podnosi kosztów utrzymania. Tutaj Dacia daje coś unikalnego. Ogromny zasięg, prostą obsługę i technologię, która nie komplikuje codziennego życia. Warto zauważyć, że Dacia nie próbuje gonić konkurencji pod względem prestiżu, luksusu czy cyfrowych gadżetów. Skupia się na tym, co praktyczne. I właśnie w tym tkwi siła marki. Czy Hybrid G sto pięćdziesiąt cztery na cztery stanie się hitem? Moim zdaniem zdecydowanie ma na to szansę. To rozwiązanie wpisuje się w obecne trendy, odpowiada na realne potrzeby kierowców i jednocześnie wyróżnia się na tle konkurencji. A teraz, moi drodzy widzowie, jestem ciekaw waszej opinii. Co sądzicie o takim połączeniu L P G, hybryda i napęd cztery na cztery w jednym samochodzie? Czy widzicie w tym kierunek, w którym powinna iść motoryzacja, czy raczej uważacie to za chwilową ciekawostkę? I najważniejsze, czy kupilibyście Dustera albo Bigstera z takim napędem? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam wasze zdanie i podyskutuję z wami o tym nowym pomyśle Dacii. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę kanał Motoprezentacje i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!